Dzisiaj opowiem o książce The Naked Communist, czyli dosłownie Nagi komunista z 1958 roku Cleona Skousen, który był agentem FBI. Książka, która zawierała 45 celów, które muszą być spełnione, by wprowadzić rząd totalitarny i przejąć kontrolę całkowitą nad państwem. Pokrótce omówię niektóre z tych celów na przykładzie Ameryki, do której te założenia były stworzone, ale można też znajdować podobne schematy działające w dzisiejszej zachodniej Europie. Cel 28. Wyeliminowanie modlitwy i każdej formy religijnej ekspresji ze szkół pod pretekstem pogwałcenia zasady separacja Kościoła i państwa. Rozgraniczenie i nieprzeprowadzanie modlitwy w szkołach przed lekcją jest czymś powszechnym i niekwestionowanym przez nikogo. Większość ludzi opowiada się za formowaniem państwa świeckiego, jak najbardziej odciętego od religii, więc nie będziemy się zagłębiali nad tym celem. Przechodzimy dalej. Cel 40. Zdyskredytować rodzinę jako instytucję, zachęcanie do rozwiązłości seksualnej i łatwych rozwodów. Jak widzimy ze statystyk, na przełomie lat liczba małżeństw spada, a liczba rozwodów rośnie. I coraz mniej ludzi decyduje się na małżeństwo, a jeżeli już, to w późnym wieku, nie tylko dlatego, że sytuacja ekonomiczna to utrudnia, ale również dlatego, że priorytetem teraz jest kariera i dla mężczyzn, i dla kobiet. Kobiety zachęca się wszem i wobec, by ubrały męskie marynarki i wybrały się na podbój świata. Rośnie liczba samotnych matek, ludzie nie pozostają w małżeństwie, coraz mniej dzieci ma dwoje rodziców. Czasy, gdy ojciec idzie do pracy, płaci rachunki, a matka zostaje w domu i zajmuje się domem i wychowywaniem dziecka, już dawno minęły. A taki światopogląd nawet często spotyka się z oburzeniem ze strony kobiet. Dlaczego to ja mam być kurą domową i wychowywać dzieci? Jest przecież równouprawnienie, wolność dla kobiet i tak dalej. Wbrew temu, co się wydaje, nie jest to naturalny światopogląd, ale jest to zaszczepiony światopogląd przez ruch feministyczny. Teraz zobaczymy fragment wywiadu z Aaronem Russo, który był blisko związany z rodziną Rockefellerów.
Well, one of the things they told me was that he was at the house one night, and we were talking, and he started laughing. He said, "Aaron, what do you think women's liberation was about?" And I said, I had pretty conventional thinking about it at that point. I said, I think it's about women having the right to work, getting equal pay with men, just like they won the right to vote, you know? And he started to laugh. He said, "You're an idiot." And I said, "Why am I an idiot?" He said, let me tell you what that was about. We, the Rockefellers, funded that. We funded Women's Lib, you know? And we're the ones who got all over the newspapers and television, the Rockefeller Foundation. He says, and you want to know why? He said, there were two primary reasons. And they were, one reason was we couldn't tax half the population before Women's Lib. And the second reason was, now we get the kids in school at an early age. We can indoctrinate the kids how to think. It breaks up their family. The
Czy Rockefeller Foundation stoi za takim światopoglądem i ruch feministyczny miał na celu właśnie zniszczenie rdzenia rodziny, bo rodzina jest najsilniejszą więzią, jaką można mieć. Rodziny stwarzają społeczności rodzinne i tak dalej. Więc był to zamierzony ruch, a nie organiczny. Cel 17. Przejąć kontrolę nad szkołami, użyć ich jako źródło do szerzenia socjalizmu, zmiękczyć program nauczania, przejąć kontrolę nad Związkiem Nauczycieli. Wszyscy już zapewne zdają sobie sprawę, że szkoły zabijają kreatywność i mają za zadanie stworzyć bezmózgich i nic nie kwestionujących robotów, bezkrytycznie myślących owieczek, dobrych pracowników, inteligentnych wystarczająco, żeby robić swoją robotę od 7 do 16, ale nieinteligentnych wystarczająco, aby zdać sobie sprawę, jak bardzo są dymani przez system, słowem George'a Carlina. Bogaci ludzie wysyłają swoje dzieci do prywatnych szkół, gdzie one otrzymują prawidłowe informacje, prawidłową edukację. Według mnie dzieci powinny być douczane w domach. Ludzie dostają tytuły, bo nauczyli się, jak kopiować, zapamiętywać i powtarzać. Efekty widzimy tego dookoła.
A później idzie do szkoły. Zostaje zamknięte w klasie i jak w jakimś więzieniu poddane reżimowi, gdzie ktoś mówi mu, czego ma się w danym momencie uczyć, czego nie powinien, jak powinien myśleć, że ma nie dyskutować, nie pytać, nie drążyć, tylko bezkrytycznie przyjmować informacje, nie przeszkadzać w realizowaniu programu, który podaje mu nauczyciel. Nauczyciel, który obojętnie jak nie byłby wartościowy, to jest i tak tylko narzędziem w rękach Ministerstwa Edukacji do realizowania jedynego słusznego programu nauczania, który ustaliła partia, która akurat dorwała się do władzy. I oczywiście według jedynego słusznego podręcznika. W ten sposób dziecko zamiast rozwijać swoją indywidualność, zostaje zuniformizowane. W ten sposób zabija się naturalną ludzką chęć, którą reprezentują dzieci do zdobywania wiedzy. I
Święta prawda i polecam również kanał Michała Sikorskiego. Cel 24. Wyeliminowanie wszystkich praw, które przestrzegają przed obscenicznością i nazywając je cenzurą i pogwałceniem wolności słowa i prasy. W dzisiejszych czasach dzięki wszechobecnemu liberalizmowi coraz bardziej powszechne jest wszystko, a jak się sprzeciwiasz, masz inny światopogląd, to pogwałcasz i atakujesz wolność słowa, nawet jeżeli twoja opinia wyrażona jest z szacunkiem. W dzisiejszym świecie, jeśli nie zgodzisz się z kimś, to automatycznie jest to hejt. Jeżeli tylko powiesz coś na temat homoseksualizmu, wypowiesz się przeciwko imigracji, islamizacji itd. W Kanadzie można dostać nawet do 2 lat, jeżeli ktoś opowie się przeciwko transseksualizmowi. Działa to również w drugą stronę. Na Zachodzie coraz większą wagę przykłada się do walki z tak zwanym fake news i wszystko, co nie służy głównej agendzie, jest uznawane za fake news. Kanały na YouTube, konta na Facebooku są blokowane, monetyzacja jest odcinana, cenzura na YouTube zwiększa się naprawdę w zawrotnym tempie. YouTube odsubskrybowuje, blokuje i nie pokazuje nowych aktualizacji i filmów wrzucanych przez niewygodnych YouTuberów.
Cel 25. Zniszczenie standardów kulturowych poprzez promowanie pornografii w książkach, magazynach, radio i w TV. Żyjemy w kulturze, która przesiąknięta jest seksem i obscenicznością. Pornografia jest dostępna na kliknięcie myszki nawet dla najmłodszych. Możliwe jest, że jednym z głównych początkowych założeń internetu było złamanie moralności społeczeństwa, dostarczając i zniewalając darmową pornografią w każdym wydaniu. Dzisiaj wszyscy mają dostęp do najbardziej ohydnej i wyuzdanej pornografii, do dziecięcej pornografii, do wideo z gwałtów itd., itd., tylko garstka ludzi tak naprawdę poszukuje przydatnych informacji w internecie. Tego punktu nie trzeba tłumaczyć, wszyscy wiedzą, że jest wykonany. Cel 26. Przedstawienie homoseksualizmu, degeneracji i rozwiązłości seksualnej jako coś normalnego, naturalnego i zdrowego. Nie jestem homofobem, ale na zachodzie media bombardują wszelkimi newsami, propagandą i tak dalej na temat homoseksualizmu i odmienności seksualnych. Ludzie w dzisiejszych czasach myślą, że dwóch facetów, którzy są gejami, uprawia zdrowy i normalny seks. Wciskane jest to ludziom ze wszystkich stron. LGBT nie jest normalnie rozwijającym się ruchem, ale jest promowane przez media. Jeśli przyjrzycie się prasie zachodniej, to jest to jak nowa norma. Statystycznie tylko kilka procent społeczeństwa to geje, ale jest to absolutnie wszędzie. Na zachodzie można zauważyć również eksplozję transseksualistów, ruchów transseksualnych. National Geographic w styczniu tego roku zaprezentował na okładce 9-letniego chłopca, który jest transseksualistą. To się po prostu w głowie nie mieści. Najwyraźniej chłopiec zaczął bawić się w młodym wieku lalkami zamiast samochodami i co zrobili rodzice? Zaczęli ładować w niego hormony, bo to oczywiście najlepsze rozwiązanie. Cel 20 i 21. Infiltracja prasy i przejęcie kontroli w radio i w TV. Jest to kolejny sposób na manipulację i zniewolenie umysłów mas. 30 lat temu ponad 50 korporacji było odpowiedzialne za wszelkie media w USA. Dziś jest już to tylko 6, a niektórzy nawet twierdzą, że 3. Źródłami wszystkich mediów są ściśle kontrolowane systemy naukowo opracowanych informacji, które mogą być podsumowane tylko jednym wyrazem: propaganda. Pompują pogląd na świat, wizję świata, którą właściciele tych 6 firm chcą, aby ludzie mieli i dyktują sposób myślenia. I większość informacji oczywiście jest naszpikowana negatywizmem, przemocą, nienawiścią, katastrofami. Wszystko oparte jest na strachu, żeby zaszczepić go w umysłach ludzi, żeby wzbudzić takie myślenie, przynajmniej to mnie nie spotyka, więc lepiej się zamknę i będę cicho, będę robił to, co mam robić. Trzymanie ludzi w strachu powoduje to, że nie kwestionują oni tego, jak moralnie, psychologicznie, mentalnie i fizycznie są zniewoleni. A jeśli to nie wystarczy, to mamy dystrakcję. Sport, gwiazdy show biznesu, czczenie tych ludzi, plotki, zbędne informacje, bezwartościowe po to, by ludzie odwracali głowę od tego, co się tak naprawdę dzieje. Teraz zachęcam do obejrzenia kompilacji kilku stacji TV w USA.
This holiday season. It's okay, you can admit it, if you've bought an item or two or 10 for yourself.
Well, it's okay. You can admit it if you have bought an item or two or maybe 10 for yourself.
It's okay, you can admit it. You've bought an item or two or 10 for yourself.
It's okay, you can admit it if you bought an item or two or 10.
I tak dalej, i tak dalej. To może wygląda zabawnie, ale pokazuje, jak oni wszyscy czytają ten sam skrypt napisany przez kogoś, kto chce całkowitej władzy nad sposobem myślenia ludzi. Cel 27. Infiltracja kościołów, dyskredytacja Biblii i nacisk na dojrzałość intelektualną, która nie potrzebuje religijnych naleciałości. Ten punkt też jest już raczej załatwiony. Coraz mniej ludzi bierze na poważnie Biblię czy też samego Boga. Współcześnie mamy nowy rodzaj religii, a jest to nauka. To właśnie rozumie się przez dojrzałość intelektualną, bo jeżeli ktoś wierzy w Boga, to jest zacofanym obywatelem i musi być wyedukowany. Kolejne teorie naukowe, takie jak teoria ewolucji, wielkiego wybuchu i tak dalej, które ludzie przyjmują za pewnik, przedstawiają obraz świata, gdzie obecność Boga nie jest konieczna. Jeśli przyjmujemy, że nic wybuchło i zrodziło wszechświat, ukształtowało galaktyki, gwiazdy, układy słoneczne, na których planetach w morskim koktajlu zrodziło się życie i wyewoluowało z pojedynczej komórki we wszystkie formy, które nas otaczają, to dzięki takiej teorii naukowej można interwencję Boga uznać za marginalną. To świetna podstawa do ateizmu. Filmy takie jak Zeitgeist zdobywają niesamowitą popularność. Przedstawiają pogląd, że agnostycyzm i ateizm to jedyna i właściwa droga do życia i musisz być idiotą, jeżeli wierzysz w Boga. Co do Biblii i chrześcijaństwa polecam zagłębić temat Holokaustu chrześcijan, który ma obecnie miejsce na świecie, a o którym Kościół katolicki milczy, razem z papieżem Franciszkiem na czele oczywiście. Ale jeżeli odezwiemy się przeciwko islamizacji Europy, jesteśmy uznawani za islamofobów, konserwatystów, nieproeuropejscy itd., itd. Cel 23. Kontrola krytyków artystycznych i dyrektorów muzeum, promowanie brzydoty i bezcelowej sztuki. Tak wygląda sztuka dzisiaj. Oto jedna z przedstawicielek dzisiejszej sztuki, Marina Abramowicz. To, co oglądacie, to tak zwane spirit cooking, czyli gotowanie dusz. Mieszanka, którą Marina tutaj wykorzystuje, to krew świni, ale do takiego rodzaju obrzędów stosuje się jeszcze spermę i mleko z kobiecej piersi. Wszystko to rzecz jasna jest pod płaszczykiem współczesnej sztuki i nie ma to w żadnym wypadku związku z satanistycznym obrzędem. Ciekawym faktem jest to, że Marina Abramowicz na kolację gotowania dusz zaprosiła Johna Podestę, przewodniczącego kampanii Hillary Clinton. To już również temat na inną prezentację.
Szok. Tutaj na kolejnej imprezie widzimy Lady Gagę z Mariną promujących kanibalizm. Polecam zagłębić temat elit rządzących i ich związków z satanizmem. Cel 15. Przejęcie jednej lub obu politycznych partii w USA. Czyli słowem Lenina, najlepszym sposobem kontrolowania opozycji jest bycie jej liderem. Czyli tak zwana kontrolowana opozycja, czyli iluzja dwóch przeciwnych sił walczących ze sobą, gdy tak naprawdę obie są odłamem tej samej siły. Najlepszym przykładem tego to demokraci, czyli lewica, kontra republikanie, czyli prawica w USA. Nie ma różnicy między nimi, jest tylko jedna polityczna partia realizująca agendę manipulatorów spoza sceny. Międzynarodowych bankowych dynastii, okultystycznych kontrolerów, którzy sterują w tym wszystkim. Dwa skrzydła tego samego ptaka, czyli głosuj ile chcesz, a tor samolotu i tak się nie zmieni. Obaj są połączone do tego samego ciała i lecą w tym samym kierunku. Cel 11. Promowanie UN, czyli ONZ, jako jedynej nadziei dla rodzaju ludzkiego. UN ma już swoją armię i jaki będzie miało wpływ na nowy porządek świata, czyli New World Order, to opowiem w kolejnych prezentacjach. Podsumowując, droga, którą idzie zachodnie społeczeństwo, a pozostałe kraje tak bardzo chcą je doścignąć, nie jest przypadkowa. To skrupulatny plan mozolnie wprowadzany w rzeczywistość przez dziesięciolecia. Prawdziwi ludzie, którzy pociągają za sznurki, doskonale, doskonale wiedzą, co robią i jak sterować i jak manipulować społeczeństwem, by doprowadzić do czego? Do depopulacji, całkowitego zniewolenia i kontroli społeczeństwa i tak zwanego nowego porządku świata, czyli New World Order. To jest cel ostateczny. Tak jak w książce Orwella 1984, całkowita kontrola społeczeństwa.